I still remember my last orders. The day the real war began. Impossible.
Resistance. Rebellion. You will burn these ideas away.
We avenge our Emperor.
Na mój znak.
Rozkaz, pani komandor.
Powiedzcie.
Uwaga, pani komandor. Cel na ścieżce przed nami.
Hakowanie. Porażenie obszarowe. Koniec. Bunkier zabezpieczony.
Pani komandor, rebelianckie posiłki w drodze.
Strzelać bez rozkazu. Zneutralizować wszystkie cele.
Tak, pani komandor.
Zrozumiano.
Skanuj obszar. To już wszyscy. Przegrupować się i zaraz ruszamy.
Przegrupowanie.
Czysto?
Dobra, to jeszcze nie wszyscy. Dowódcy rebelii musieli ruszyć dalej.
Też powinniśmy.
Platforma czwarta obok.
Jest tam jakiś prom?
Nie, tylko myśliwce TIE.
Nawet lepiej.
Zachowajmy ostrożność. Nie wiemy, ilu tu może być rebeliantów.
Nie, załatwimy ich tak jak całą resztę. Rozprawimy się z tym ścierwem raz na zawsze. To niemożliwe.
Otrząsnąć się. Nie czas na stypę. Musimy się stąd zabierać.
Na pani znak. Musimy dotrzeć do platformy i zdobyć myśliwce TIE. Tylko tak wrócimy na Corvusa. Agencie Miko, wykonaj zwiad.
Tak, przyjąłem.
Agencie Hask, skontaktuj się z wyżynaczem. Muszę porozmawiać z admirałem.
Tak, pani komandor. Przekazuję transmisję.
Admirale, oddział Inferno ewakuuje Endor. Jaka jest sytuacja?
Wiceadmirał Sloan nakazała odwrót. Wycofujemy się z układu. Wracaj na okręt. Przetrwaj. Prześlę współrzędne, pod którymi się spotkamy.
Tak jest. Odezwiemy się, gdy dotrzemy na Corvusa.
Nie rozumiem, jak do tego doszło. Nasz plan był bez skazy.
Ktoś popełnił błąd. Dowództwo przeoczyło coś ważnego. Znowu.
Nie, musi chodzić o coś więcej. Mieliśmy nad rebeliantami przewagę liczebną i sprzętową.
To proste. Imperator nie docenił siły.
Uwaga, pani komandor, zmierza do pani wrogi patrol.
Dziękuję, agencie Miko. Zajmiemy się nim. Patrol w polu widzenia. Ognia!
Załatwię ich!
Pokaż mi zagrożenia. Patrol zlikwidowany.
Zasłużyli sobie.
Pani komandor, odkryłem zasadzkę rebeliantów. Straciliśmy prom i jesteśmy wypierani.
Kontynuuj zwiad, zobaczymy, co da się zrobić.
Skanuj obszar.
Rebelianci przy gwoździ.
Musimy pomóc naszym. Jazda! Utrzymać pozycję! Odpowiedzieć ogniem!
Oddział Inferno?
Imperium ewakuuje Endor! Zatrzymać rebeliantów!
Zrozumiano, pani komandor. Jesteśmy z panią.
Porażenie obszarowe. Poraź ich. Szukanie nieprzyjaciela.
Wróg z bronią ciężką.
To już wszyscy. Czas ruszać dalej.
Nie spodziewaliśmy się sił specjalnych.
O to właśnie chodzi, sierżancie.
Mamy u pani dług, pani komandor.
Pani komandor, na Endorze lądują ponoć transportowce. Wróg rozmieszcza wojska na całym Księżycu.
Nie zabawimy tu wiele dłużej.
Rozproszyć się, uważaj. Straciliśmy dwa patrole i nie...
Atakować! Potrzebna neutralizacja. Skanowanie.
Nic tu po nas. Agencie Miko, gdzie jesteś?
Zebrałem drużynę przy platformie. Czekam na panią i Haska za...
Agencie Miko, melduj.
Pani komandor, rebelianci na platformie czwartej. Trzeba będzie ją odbić.
Chyba jesteśmy na to gotowi. Żołnierze! Odbijemy platformę i opuścimy ten księżyc. A potem odpłacimy się rebelii.
Tak, pani komandor.
Jesteśmy z wami.
Potrzebne hakowanie. Agencie Miko, melduj.
Pani komandor, rebelianci na platformie czwartej. Trzeba będzie ją odbić.
Chyba jesteśmy na to gotowi. Żołnierze! Odbijemy platformę i opuścimy ten księżyc. A potem odpłacimy się rebelii.
Tak, pani komandor.
Otworzyć ogień!
Pani komandor, rebelianci wykradli AT-ST.
Musimy zniszczyć maszynę kroczącą. Ma za silny pancerz dla blasterów. Maszyna krocząca zniszczona. Powtarzam, AT-ST leży.
Rebelianci nie wygrają nawet z większą siłą ognia.
Potrzebuję leczenia.
Przyjąłem.
Pani komandor, mamy problem. Siły wroga sabotują statki i uniemożliwiają ucieczkę.
Załatwić ich i zabezpieczyć myśliwce TIE do ucieczki.
Zneutralizować i opuścić rejon.
Napierać! Lecz mnie! Teraz! Już mi lepiej. Hak, weź pierwszego taj. Wróć na Corvusa i przygotuj odwrót.
Tak jest.
Droidzie, zneutralizuj ich. Agencie Miko, ten myśliwiec jest twój.
Będę osłaniał twoją ucieczkę.
Nie, ruszaj, dowódca leci ostatni.
Startuję, pani komandor.
Jestem tuż za tobą. Potrzebuję leczenia. Leczenie zakończone. Mamy towarzystwo! Porażenie. Lecz mnie! Lepiej.
Żyje pani, pani komandor?
Mam myśliwiec. Widzimy się na górze, agencie. Admirał stworzył oddział Inferno, żeby taki incydent się nie powtórzył.
Wiem. Nie do wiary, że tylko tyle zostało.
Te zniszczenia ujawniają prawdziwą twarz rebelii. Właśnie dlatego wojna trwa tak długo.
Próbowaliśmy ich zastraszyć, tylko się wściekli.
Ktoś mi kiedyś powiedział, że źródłem rebelii jest nienawiść. Wciąż w to wierzę.
Jak mamy walczyć z czymś takim?
Imperium się zmieni, jak po zniszczeniu pierwszej Gwiazdy Śmierci. Dostosujemy się lub zginiemy.
Panie komandor, mamy problem.
O co chodzi, Hask?
Corvus ucierpiał podczas wybuchu Gwiazdy Śmierci. Silniki nie działają, ale załoga już się nimi zajęła.
Zdobądź od admirała współrzędne spotkania. Agencie Hask, zbliżamy się do Corvusa. Jak tam silniki?
Systemy wtrysku jonowego 60% mocy. Przekierowuję energię z pól, by uruchomić silniki.
Pani komandor, myśliwce.
I jeszcze bombowce. Chronić Corvusa! Nie ma pól ochronnych!
Załatwiony. Zestrzelony.
Bombowce rozpoczynają atak!
Dobry strzał. Nieźle.
Bombowce rozrywają Corvusa na strzępy.
Agencie Hask, melduj!
Mamy współrzędne punktu spotkania, ale załoga musi naprawić silniki.
Damy wam na to czas. Agencie Miko, niszczymy bombowce.
Pani komandor, potrzebuję pomocy przy tych bombowcach.
Nasza korweta nie Się tym Y-Wingom, pani komandor. Silniki już prawie gotowe, pani komandor.
Widzę kolejne bombowce na skanerze.
Pani komandor, jeszcze jedno takie bombardowanie i korpus przepadnie.
Kto ich nauczy? Już po nich!
Silniki sprawne, pani komandor.
W samą porę. Agencie Mikon na Corvusa. Lecę za tobą.
Komandor Versio, proszę wycofać swój okręt i spotkać się ze mną na wyżynaczu.
Admirale?
Tajne rozkazy, pani komandor. Wyjaśnię osobiście.
Tak jest, admirale. Inferno, admirał i ja spotkamy się z wami później.
Zrozumiano, pani komandor.
Chciał mnie pan widzieć?
Podejdź. Imperator nie żyje.
Co nas teraz czeka?
Weźmiemy odwet, pani komandor. Imperium uderzy w same podwaliny, na których wsparta jest ta cała żałosna buta rebeliantów. Powiedz, Hayden, co stanowi źródło tej wiary?
Nadzieja.
Zgadza się. Obecność posłańca to dla nas wielki zaszczyt. Pragnę dzielić tę chwilę z moją córką.
Admirale Versio, natychmiast rozpoczynamy operację Popiół. Opór, bunt, nieposłuszeństwo. Istnienia tych idei absolutnie nie możemy tolerować. Jesteś jednym z wielu skutecznych narzędzi, które wypalą je do szczętu. Wysłuchaj posłańca. On wskaże ci twój nowy cel.
Operacja Popiół to był ostatni rozkaz imperatora, a zarazem pierwszy krok ku naszej przyszłości. Oddział Inferno odegra w niej kluczową rolę.
Jaki jest cel?
Brak weryfikacji.
Ta informacja może poczekać. Tymczasem mam dla ciebie kolejne zadania. Są nietypowe, ale wybacz, takie są czasy. Do dzieła. Rób to, co robisz najlepiej.